Hej, witajcie, po tej stronie DJC ompany, witam was dalej w Epistory, w serii, w której DJ uczy się pisać i jest ona całkiem przyjemna dla mnie, dlatego ją prowadzę, szczególnie po tym, co się działo w dzisiejszym, który się pojawi, odcinku Real Politics. To będzie, żeby nie było, 7 czerwca. Ja dostałem takiego pierdolca w trakcie nagrania. Już nic mnie nie zaskoczyło, jak to się mówi.
Foulness still festered here. The bitter taste of corruption clung to the land like a scar.
Ale to już czytaliśmy ogólnie, dobra. Ciepło. Kuźnia. Idziemy dalej. Tutaj mamy gdzieś punkty. Szalone punkty 200. Z chęcią je wezmę. Kolejny obszar odblokowany. Wygląda bardzo ładnie. No, nie wygląda na spaczony przynajmniej. O, tu widzimy skrzyneczkę już. Skrzyneczka jest nasza na pewno. Witam was wszystkich. Wymień. Trzos. Znaki. Dym. Dym. Iskra. Bruk. Pyza. Pika. No w sumie nie musimy pisać nawet. Ale masz. Okej, tutaj już
To the north stretched the forest.
coś mamy. Ja muszę... Nie widzę nic, bo nie ma światła włączonego. Dajcie mi sekundkę. Ogarnę sobie światło tylko. Nawet takie małe. O, tutaj przy biureczku. Wy tego nie widzicie, dlatego że stwierdziłem, że kamerka jest niepotrzebna w moich nagraniach w tym momencie. Może kiedyś do kamerki wrócę. Prawdopodobnie i tak wrócę. A mam ładnie podświetloną klawiaturę w tym momencie. Muszę sobie kupić taką podświetlaną chyba. Dobra. Igła. I dol. Dobra, walić to już. Poślubnik. Nie wiem, co to jest. Kasa. Żona. Okej, już tego pana walimy na pyrka. Okej. Bóg. Konar. I frezja. Mamy to. Poczekajcie, podsunę się bardziej do mikrofonu, żeby nie było zbyt cicho. Dusić. Sekwoja. Tylko knot. No już nie zdążymy dalej chyba. No już nie zdążymy więcej. Na raz.
Heady smells of pine and moss drew her closer.
Sosny i mchu. Okej, tutaj nic nie ma. O, tyłu nas biorą. Drut. Atut. Halo, atut P. Okej, wycofaj się. O nie, nie wycofałem się na czas. No nie, nie nacisnąłem spacji. Okej, kolejne podejście.
Okej, tutaj byliśmy. Tutaj byliśmy, tutaj też jest zaliczone, dobrze. Okej. Tutaj też jest zaliczone, tutaj wszystko dobrze. W którym momencie nas wywaliło? Mocny zapach czegoś tam. Halo, jak to przejść? Iść mi ciekawy. O, tutaj coś jest, woda. Jakaś, pewnie kolejne słowa. Tak, kolejne słowa będzie można tutaj zrobić, spoko. Tak mnie zaskoczycie, wiem, że tu będziecie. Gówno prawda, DJ. Nie ma nas tutaj, dobra, to spadamy stąd w takim razie. Nie ma co ich szukać, skoro ich nie ma. Jak to się mówi. Okej, w tym miejscu, myślę. Kosa, owad, aura, car. Krok, czuć, dryf. Ale dobra, brew. Możemy to zrobić brew. A, nie mogę trafić. Nadal nie mogę trafić, bo ja nie patrzę wcale na klawiaturę. Kubka. To jest kubka. A jeszcze tam jest pożar. Pożar! Uwaga, las płonie! I takie tam. Brzoza. Znicz. Okej, tutaj coś mamy znowu. O nie, o nie, o nie, o nie, odsuwam się. Narcyz. Bój. Mak. Bal. Fax. Bub. Buk. No i dno samo się wpisze. Tu mamy jeszcze kowal. Okej. Topnik, zyski, 8, eureka. No i mamy to. Porobione. Strasznie podoba mi się ten lisek. Tak, mamy nowy level up. Wiedza. Wejście do lochu wyświetlają się na mapie. Nie, jakoś nie za bardzo. Każde trafienie od kucha uwiada na niewielką... No, zróbmy to sobie. Niewielką odległość zawsze na propsie. Tak moim zdaniem. Ale nic tutaj nie ma. Tutaj też nie widzę, żeby coś było w tym miejscu. Właśnie, idźmy dalej. Chodź, piesku.
And then she saw the shadow within.
Znaczy, lewku. Cień w głębi lasu. Wolałbym tam na razie nie iść, na przykład. To tutaj przejść się pod tym obszarze do końca, ale to też nic nie widzę zbytnio. Dobra, spadamy stąd. Nie ma co. Hopsa. Dosłownie tu nic nie ma. To jest dungeon kolejny. Witaj w dungeonku.
The forest was a place of light and peace.
Tutaj.
But she barely recognized it, beneath the darkness of shadow and silk.
Krokus. Mahoń. Okej.
The forest resisted her approach, but she knew its secret language.
Okej, mimoza. 1, 2, 3, 4, 5.
The forest opened to her with heavy heart.
Przed nią z ciężkim sercem. Topić. Bela. Widzicie, żyto. Bal. Dobra, już jesteś nieważny. Prezydent muzy Hamlet. Piec. Pełgać. Stokrotka. Dostaliśmy osiągnięcie 1% Hamleta.
The woods thinned, growing shy.
Topór. Dobra, lecimy dalej. Tutaj widzimy, że już nie wyrabia trochę drzewo. Ale nie drzewo, tylko pisanie, bo już wchodzimy na tereny, które są niepokonane.
She began to fear the emptiness, more than she feared the shadows.
Chodźmy pobić się z czekiem. Żaba. Okej, walimy typa. Wszystko jest spalone, więc wszystko, co widzimy, spala się. Wszystko, co znamy, spala się. Floks.
She helped the forest to grow.
Nogietek. Fioletowy. Towy. Halo, mam cię. Lecimy dalej na szybko, na daleko. Krzak. Miły. Pień. Koło. Suma. Fura. Test. Staw. Nie musiałem. Malwa. Okej, tutaj jest 6. Halo, co się stało? Halo, halo, poczekajcie. Halo, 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 halo. Hej, o co chodzi? Jaka konsoleta? Hej, witajcie, witam was ponownie w Epistory, gdzie mieliśmy małe problemy techniczne, już wróciliśmy po krótkiej przerwie.
Hej,
Zauważyliście pewnie, że zrobiłem cięcie, dlatego że nie wiedziałem, jak to włączyć i wolałem Grat Woskres na spokojnie zagrać jakby, czyli żeby wam nie przeszkadzać, nie zabierać czasu, ale handel. Stwierdziłem, że są rzeczy ważniejsze niż oglądanie mnie, jak próbuję sobie poradzić z problemem. Bilon. Topola, ruda, ruda tańczy jak szalona. Mogę skoczyć? Jak mam to zrobić? Halo? Jak mam to zyskać?
Write our initials in the bark.
Then we'll be together forever.
Okej. Zawsze będziemy razem. Tak to się mówi. Psa, mamy kolejny fragment zebrany, znaczy pierwszy w sumie widzę. Orzech, krzemień. I w sumie tak teraz myślę, jak ja sprawdzę, ile mamy odcinku, ile mamy czasu odcinka. Jeśli przydałoby mi się gra z mówienia.
They came from nest of darkness.
Cudo. Rozwalam na to cudo. Rytmy. Halo. Okej. Ej, to będzie ciężkie.
But she was strong before them.
Paka. Wzór. Żona. Jesion. Aria. Okej. Miły. Krok. Pień. Atut. Wata. Okej. Test. Taksi. Ubaw. Saga. Auto. Kret. Głód. A, głód, dobra. Glob. Piszemy glob.
And the forest sighed in relief.
Las wekslą z ulgą. Duch. Broń. Etat. Czuć. Cwał. Góry. Ryba. Owca. Mila. I bal. Dobra, przyspieszymy to. Mamy punkty. Świetnie. Pykło.
What's going on? Why won't you answer?
Co się dzieje? Dlaczego nie odpowiadasz? Nie wiem, dlaczego ci nie odpowiada las. Dlatego, że jest martwy. Ewentualnie coś się złego stało. Mahoń. Strasznie mnie to denerwuje, że są polskie znaki. Ale to jest też fajne uczucie, jak są polskie znaki. Po prostu mnie denerwują. Tu coś się znajdziemy? Chyba nie. No nie, nie znajdziemy nic tutaj, bo tu byliśmy. Okej. Chociaż znalazłem coś, halo. Punkty dodatkowe. Łupek. No dodatkowe 5 punktów zawsze na propsie, tak? Szanujmy się. 5 punktów, tak? Kiedyś może mi tu uratować życie na przykład. Albo coś innego.
Krzew. Maść. I znowu to włączyłem, halo. Halo. Gro. Jak to włączyłem? A, Q, Alt, Ctrl. Wszystko, połączenie, nie, nie, to też nie to. No to umarłem sobie, tak, ale jak to wyłączyć? Ej, nie tak miało być, no nie miało tak być. Ale nie chcę tego ekranu, więc za chwilę do was wracam. Więc wystartujemy sobie. <laughs> No cóż, nie umiem tego wyłączyć, więc nie będę się bawił w coś. Najwyżej ten odcinek będzie miał 20 minut, a ja sobie tam w międzyczasie na nowym serwie spróbuję to ogarnąć. Jak to włączymy, jak to się wyłącza. Zobaczcie sobie w tym czasie na telefon. W ogóle przygotowanie, tak długo mi idzie przygotowanie tej gry. Przygotowanie do uruchomienia Epistory. I tak sobie teraz jest. Mogę wam pokazać, albo i nie. Nie, nie. Za duży burdel na pulpicie mam. Gro. Halo. Ja bym chciał na przykład. Steam się coś zwariuje ogólnie, chciałem wam powiedzieć. No zwykle o tej godzinie konserwacji są prowadzone. O, jest gra. Dobra, mamy to. Jakieś problemy techniczne, najgorzej. Nienawidzę takich rzeczy, szczególnie, że to jest z mojej winy, bo ja coś naciskam i nie wiem co. Wybaczcie, więc kontynuuj. Później sprawdzimy tą areę. Arenę znaczy. No siemka. Co tam u ciebie? Puta. Targ. Maść. Nie wiem. Nie mam pojęcia, co tu uruchamiam. To jest jakiś... O, znalazłem. Nie, Alt Shift C. Nigdy nie naciskajcie razem, pamiętajcie.
Doors closed to her once more.
Zaraz ponownie się przede mną zamkną. No cóż, co ja ci poradzę.
She didn't understand why.
Ja też nie rozumiem dlaczego. Bój. Dar. Dar! Bez. Dobra. To jest coś, czego nie rozumiemy tutaj. Chociaż.
Sometimes it tried to guide her in its way.
To. To. To i to. No nie, halo. No! I żal w ogóle. Potworze. Dzień dobry, jedynka. Dwójeczka serdeczna i trójeczka serdeczna. I jesteśmy w domu.
The forest yearned for her to wander deeper.
Wada, auto, lilia i czas. Ja zawsze napiszę z shiftem, nie wiem czemu. To są duże litery i wydaje mi się, wielkie litery. I tak też wydaje mi się, że powinienem pisać ja. Opał, lawa, trenames, pajączak. Chyba coś tutaj nie pykło w tym momencie. Amok, achoj, rok, siuć. Okej. Saga, jota, cent i pika. Pika, pika. Aster. Łowca. Dostaliśmy osiągnięcie. S, L, S, S, L, L. <laughs> No. Uhu! 2 na 4 fragmenty. Ćma. Tutaj nie przejdziemy, nie ma opcji. Dobra. Ale ogólnie fajne miejsce. Takie... No po prostu takie... O. Co my tu mamy do pisania? Dym. Opiszmy to.
There was something rotten here.
Tutaj jest jakieś przejście. Coś było nie tak. No, ten grzejnik mi nie pasuje w sumie. Halo? Larwa.
The forest was but an echo of itself.
Tyś. Gram. Żubr. Żubr! Staw. Okej, może być. Owad. Ja mam takiego zeza, jeśli chodzi o szybkie pisanie na klawiaturze. Ważka. Wyka. Ponar. Pirotechnik. Pirotechnik. Okej, tego też nie potrafię napisać, dobrze wiedzieć. Spopielenie. Jak widzicie, spopielenie potrafi perfekcyjnie praktycznie pisać. No, tutaj nic nie mam. Muszę iść szukać tutaj kolejnych punktów w takim razie.
Creeping cobwebs choked.
Ciepło. Ciepło. Co ja naciskam? Ciepło. Poproszę. Znicz. Granit.
Sinister shadows spoiled.
Śluz.
It Needed to be freed.
O nie! Ja pierniczę, jak się wyładowałem, najgorzej. Więc ja puściłem odcinek, puściłem odcinek. Już miałem takie... Jest jeden do wywalenia. O nie! Halo, proszę, proszę, nie! Proszę, proszę, no. Kosa. Cudo, muza, cyna. Stos.
She burned away the blight, that the forest would learn to love once more.
No. Aby las mógł znowu nauczyć się kochać.
We planted this seed together.
Okej.
I will always love you.
Zawsze będę cię kochać. Ja ciebie też, nie przejmuj się. Ale tutaj by się już przydały znaczki, bo te znaczki. O nie, jednak nie. Pyza. Pyza. Funt. Grat. Drzewo. Zapalający. Co? Okej, i stąd spadamy już teraz chyba. To mi się wydaje, że tu już nie ma... O, tu jednak coś jest, halo. Paseta. Kuwety jop. To jest cała podłużna. Palić. Piec. Iskra. A, okej, dobra, trzeba mega szybko. Palić, piec, iskra. Tak to się robi. O nie, co tu się dzieje, halo. Myślę, że atak od tyłu będzie magmowy. Jednak ataku od tyłu chyba nie ma. Okej, a tutaj? Nie, tutaj nie ma przejścia. Get the fuck out robią mi. Zapalający. A to jest jedynka, dwójka. Okej, poczekajcie, zróbmy tak. 1, 2. A jeszcze na to będzie to jest problem. Nie zapalający. 1, 2. Tutaj nie przejdziemy, tak? Ale nie przejdziemy. Grzejnik. Okej, mamy to. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Hello! Ogarnęliśmy! DJ ogarnął, DJC ompany ogarniacz. Zony, zono, eoma, eomf. Okej, to lecimy. Z, o... Ojej, nie tak. Tak, tak, tak. Teraz będzie...
Ten znak, ten znak, ten znak, ten znak i ten znak. Mamy to. Ale coś mi się wydaje, że coś dalsze jest. Ja chwilę zobaczmy. Najwyżej się cofniemy się.
The Force gave to her its trust.
Space, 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 space. Bryk. Red. I pies. Ale to już chyba nie muszę pisać. Nie musiałem. Skodnik. Coś jeszcze mamy jakiegoś skodnika? Nie, nie za bardzo. Jesteśmy chyba w sercu lasu teraz.
And they were finally united.
Okej. Jedwabnik. Poczwarka. Kolejne słowa mocy. Zima. Gafa. Pała. Glut! Aha! O, blisko było. I mamy level up. Dobra. To co mamy, to mamy. Instynkt. Do ważnego miejsca będzie prowadzić. Prędkość, siła, wiedza. Ja bym jednak... Co by polecieć? Tutaj to weźmiemy sobie jeden punkt i jeden punkt w ogień. Dobra, i w tym momencie będziemy kończyć odcinek, więc trzymajcie się i do następnego. Cześć!